Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu Inspiratora. Jest to już piąte nagranie z tej serii i nosi ten odcinek nazwę Jaka jest cena sukcesu? Wszędzie naokoło każdy chce osiągnąć coś niesamowitego, niesamowite rzeczy, osiągnąć sukces. Każdy tego pragnie, ale bardzo mało osób zdaje sobie sprawę z tego, że sukces ma swoją cenę. W momencie, gdy zaczniesz prowadzić zróżnicowane życie, zaczniesz coś osiągać, będziesz musiał za to zapłacić. Chociażby opinią innych ludzi, hejtem, którzy zawsze będą chcieli zmieszać cię z błotem, którzy będą cię nienawidzić za to, że masz firmę, robisz rzeczy, które oni chcieli robić, ale nie mieli na to odwagi. Sukces ma swoją cenę. Musisz być na to przygotowany na wiele nieprzyjemności, właśnie między innymi hejt. Gdy osiągasz coś wielkiego, gdy stoisz na podium, mało cię obchodzi, co powiedzą inni ludzie, czy im się to podoba. Ale bądź świadomy, że wszystko ma swoją cenę. Nic nie robienie ma swoją cenę, rutyna, beznadziejne życie, a gdy prowadzisz wspaniałe życie, znajdą się osoby, które będą chciały ci je zabrać. Będą ci go zazdrościły, będą cię obgadywali za plecami, ale tego nie zmienisz tego. Więc nigdy nie przejmuj się hejterami, osobami, które chcą ściągnąć cię w dół, ponieważ chcą, żebyś źle się poczuł. To jest jedyna solidna, mądra rada z tego filmu. Jeżeli znalazłeś w tym wartość, skomentuj, polub, udostępnij. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz, jakie wyciągnąłeś z tego wnioski. Trafiłeś we właściwe miejsce. Pozdrawiam, trzymaj się, cześć.